Vlog wakacyjny, odcinek ostatni. Tak więc ostatni dzień wakacji, moich wakacji. Żegna mnie taką właśnie oto pogodą, jakiej nie miałem praktycznie przez cały tydzień. No ale cóż, nie było mi widocznie dane. Polatałem tyle, ile się dało. Polatałem i Avatą, i polatałem Markiem 5, i polatałem Maviciem R2 i RM3. Także porobiłem trochę materiałów. Mam nadzieję, że coś z tych materiałów da się wyciągnąć i zobaczyć. No i w sumie co? Tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.